Cześć, słuchajcie, dzisiaj podchodzimy po raz kolejny do pomiaru toru F M Śnieżki R dwieście siedem. Na początku chciałem podziękować wielu osobom, od którym dostałem serwisówki, jak również osobie, która odezwała się i przysłała mi kawałek ogólnych zasad strojenia radioodbiorników. Znaczy nie strojenia, przepraszam, tylko pomiaru czułości. Eee, oglądając te skany uzmysłowiłem sobie, że ja to już kiedyś przecież widziałem. Mało tego, ja to powinienem wiedzieć. Niestety, tak jak Wam wielokrotnie mówię, pamięć moja jest tak dobra jak krótka. Złota rybka chyba ma lepszą pamięć. W każdym razie przypomniałem sobie, że ja prawdopodobnie nawet tą książkę mam, bo skany, które dostałem, były z pewnej książki. Oczywiście one traktują ogólnie o pomiarze czułości i pozwólcie, że ja przeczytam Wam kilka zdań, takich najważniejszych. Eee, Czułość odbiornika radiowego określa minimalny poziom sygnału wejściowego W C zapewniający dostateczną jakość odbioru. O jakości odbioru decyduje przede wszystkim poziom szumów po detekcji i dla różnych rodzajów transmisji jest on określany nieco odmiennie. I tak, dla odbiornika radiowego A M e, jakość transmisji uznaje się za dostateczną, jeśli przy głębokości modulacji trzydzieści procent i częstotliwości modulującej jeden kiloherc stosunek sygnału plus szum do szumu jest większy, równy dwudziestu decybeli. Dla odbiorników F M mono wartości te wynoszą odpowiednio dewiacja piętnaście kiloherców, częstotliwość modulująca jeden, oczywiście S N R ma być większy od dwudziestu sześciu decybeli. Dla stereo delta F czterdzieści, częstotliwość jeden i S N R większy od czterdziestu decybeli. I teraz ważne jest tak zwane dopasowanie, żeby wyjście z generatora było dopasowane do wejścia odbiornika badanego. No i można zastosować oczywiście, tak jak ładnie napisali, bezstratne transformatorowe układy dopasowywujące. Takim układem jest tutaj symetryzator. Żeby było ciekawiej, symetryzator, który ja ogólnie używam do stereofonicznych odbiorników głównie, wygląda tak. No i niestety po podpięciu do tego radioodbiornika robi się szumofon. Musiałem w związku z czym skorzystać z oryginalnego zestawu z wobulatora radiowego K dziewięćset trzydzieści cztery, który czeka na przegląd. Niestety znowu kilka miesięcy czeka. W związku z czym, no niestety, trzeba przyspieszyć trochę pracę. Tak więc dzisiaj na szybko przejrzymy, zrobimy pomiary. Przy okazji pokażę Wam pewną ułomność tych pomiarów przy wykorzystaniu tego zestawu, który ja mam. To jest jedna serwisówka, którą dostałem, tak jak zacząłem opowiadać, od widza. Mega dobrze zeskanowana, za co bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję oczywiście wszystkim. I mierząc tą czułość naszą użytkową, wiemy, że dewiacja ma, ma być piętnaście kiloherców, częstotliwość modulująca jeden kiloherc. No i musimy dotąd zmieniać napięcie wyjściowe z generatora, aż osiągniemy napięcie wyjściowe, napięcie wyjściowe, określone zniekształcenia i określone S N R. Przy czym niestety w tej dokumentacji mamy naszą czułość użytkową podana, która musi być mniejsza lub równa, znaczy większa lub równa od dwudziestu, nie no, mniejsza lub równa od dwudziestu mikrowoltów. Ale niestety, jeśli chodzi o zniekształcenia nieliniowe, nie mamy tego wyspecyfikowanego. Jedyne co, to tylko pojawia się przy okazji znamionowej mocy wyjściowej większej niż jeden i pół wata i tutaj uwaga, zniekształcenia mogą być pięć procent dla rezystancji osiem ohm. Wydawałoby się, że to jest dramatycznie. No ale cóż, tak producent podaje. Pierwsza rzecz, którą należy zauważyć przy wykonywaniu pomiarów, ja już w tej chwili mam podłączony generator tutaj, mamy dewiację piętnaście, jeden kiloherc modulującą częstotliwość, częstotliwość siedemdziesiąt megaherców i jakieś tam napięcie wyjściowe w mikrowoltach. I przy okazji zobaczcie, pierwsza rzecz, którą da się zauważyć, patrzcie na zniekształcenia nieliniowe i na S N R, czyli tu i tu. Ja będę starał się ustawić napięcie maksymalne wyjściowe, patrząc na wskazanie na oscyloskopie. No i niestety wcale nie uzyskaliśmy najmniejszych zniekształceń nieliniowych i S N R też nie jest na jakimś bardzo wysokim poziomie. Mniej więcej największe zniekształcenia, na-, najmniejsze zniekształcenia nieliniowe mamy w tej chwili, jak również S N R całkiem przyzwoity, czyli świadczyć to może o tym, że no niestety to zero detektora po latach się rozjechało, bądź nigdy nie było perfekcyjnie ustawione. E, więc wyjściowo mamy czterdzieści cztery decybele S N R-u, zero przecinek pół procent T H D.
I to, co ważne dla Was to, i to, co za chwilę Wam pokażę, że niestety nie jestem w stanie mega precyzyjnie tej czułości zmierzyć, mimo bardzo dobrej jakości generatora, mimo użycia karty dźwiękowej i laptopa jako powiedzmy komputer obliczeniowy. Za chwilę Wam to pokażę. Dlaczego tak jest? Otóż jest to bardzo proste. W pewnym momencie zobaczycie, że poziom napięcia, zmniejszając poziom napięcia wyjściowego z generatora, będzie nam malała amplituda, przy czym oczywiście będą zniekształcenia nieliniowe rosnąć i w pewnym momencie ten przebieg będzie bardzo mocno zaszumiony i tutaj w tym momencie to zaszumienie plus jego amplituda zbyt mała, e, która trafi na kartę, no spowoduje to, że w pewnym momencie mm, będziemy się zastanawiać, jak ta czułość rzeczywiście wygląda. Oczywiście w momencie, kiedy badamy mocniejsze odbiorniki radiowe, e, takiego problemu nie będzie, e, dlatego że po prostu mamy inny podział napięcia i jestem w stanie do mojej karty dźwiękowej doprowadzić napięcie wystarczająco duże, żeby wyniki były interpretowane w sposób poprawny. O tym, jaki mamy poziom napięcia, powiedzmy wejściowego, mniej więcej możemy określić na tym pasku, plus częściowo powiedzmy, że obserwując wskaźnik tamten. W tej chwili mamy nieprzesterowany sygnał, jesteśmy na granicy. Możemy delikatnie, powiedzmy minimalnie zdjąć, ale bardzo niewiele tego napięcia, tak żeby nam się przesterowanie nie zapalało. Oczywiście jak będzie za wysoki, za wysokie napięcie wyjściowe, to nas tutaj poinformuje oprogramowanie o tym fakcie. Ok, więc cóż nam pozostaje? Pozostaje nam tylko zrobić pomiar, natomiast tak jak Wam przed chwilą chyba wspomniałem, nie jesteśmy do końca w zerze detektora, więc już z założenia ten pomiar nie będzie jakiś mega precyzyjny, no niemniej jednak spróbujmy coś zrobić. Jedźmy tym razem może tak, od czterdziestu mikrowoltów. I teraz tak, musimy znowu pilnować tego napięcia wyjściowego, bo inaczej te wyniki będą bardzo niewiarygodne. No i będziemy jechać sobie w dół. Dojedziemy powiedzmy do dwudziestu mikrowoltów. Znowu będę musiał poprawić poziom sygnału. Mamy dwadzieścia. Zobaczcie.
Idziemy jeszcze troszkę w dół, w górę. Jeszcze troszkę w górę. Za dużo. No i zobaczcie, no można by powiedzieć, że mamy dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć decybeli przy niestety zniekształceniach na poziomie e, ponad trzy procent. Przy okazji, no niestety widzą, widzicie na oscyloskopie, co się dzieje. Poziom napięcia wyjściowego z generatora dwadzieścia mikrowoltów, ale no niestety nie do końca przy tak ustawionym, powiedzmy, zerze detektora jest to prawda. Zobaczmy, czy uda nam się troszeczkę przejechawszy w którąś tam stronę. Powiedzmy, że chyba tak będzie lepiej. Widzicie, że już wyniki nam się zdecydowanie zmieniły. Musimy teraz niestety znowu pod... O, widzicie, jest przeciążenie, czyli za wysoki sygnał podaliśmy na kartę. No i znowu możemy sobie dziewiętnaście, osiemnaście, siedemnaście, ale znowu nam spadł poziom napięcia, teraz jest za wysoko. Powiedzmy, że tak. siedemnaście, szesnaście, piętnaście. No i tu niestety już się robi problem, bo chyba dużo więcej nie wycisnę. Zobaczcie, jak niewielka zmiana napięcia powoduje nam zmianę parametrów. Znowu musiałbym podbić troszkę napięcie, żeby to miało sens. No i już widzicie, z dwudziestu siedmiu decybeli zrobiło nam się za wysoko. No, czyli mniej więcej można by powiedzieć, że jesteśmy na granicy. No i teraz mamy czułość na poziomie czternastu mikrowoltów. W związku z czym, tak jak widzicie, no niestety w tej chwili nie jestem w stanie dokładniej tego zmierzyć. Być może powodem będzie to, że jednak któreś kondensatory już delikatnie się wysuszyły, w związku z czym rzeczywiście to wszystko dosyć pływa. Może kwestia poprawnego zestrojenia, może poprawnego zestrojenia, niestety ktoś do mnie dzwonił. Eee, zera detektora. Nic, zobaczymy. No w każdym razie, tak jak widać, mamy dwa, dwie różne wyniki, dwa różne wyniki, czyli między czternaście a dwadzieścia mikrowoltów. No, czyli w teorii trzymamy się i mieścimy się tego, co zadeklarował producent. Natomiast, tak jak wspomniałem, tak jak widzicie, pewne rzeczy niestety są od siebie bardzo mocno zależne i w tym momencie zrobimy, zrobimy, zrobimy sobie Pełną naprawę, przegląd wszystkiego, pełną regulację i jeśli starczy czasu, to zobaczymy, jak te parametry będą później wyglądały, czy będzie lepiej, czy będzie gorzej. Żeby nie zanudzać, w tym odcinku będę kończył. Jeszcze raz Wam bardzo serdecznie wszystkim dziękuję, wszystkim tym, którzy się odezwali. Niestety brakuje i wszystkim tym, którzy przysłali do mnie serwisówki. Niestety, tak jak powiedziałem, nie jestem w stanie się odnieść do tych zniekształceń. Brakuje mi tego parametru w tych dokumentacjach i nie ukrywam, że bardzo mocno liczyłem na to, że właśnie pełna, e, pełne parametry przez producenta deklarowane e, się tutaj pojawią. Niestety troszkę się zawiodłem, ale w sumie tak naprawdę <laughs> odbiornik klasy Śnieżka jest odbiornikiem jednym z najprostszych, jaki może być, i podejrzewam, że tutaj producent no, nie wysilał się za mocno w podawanie pewnych rzeczy, które dla przeciętnego Kowalskiego przy radioodbiorniku monofonicznym po prostu nie mają większego uzasadnienia. Aczkolwiek, tak jak widać, dla takich ludzi dociekliwych jak ja i być może dla wielu osób, którzy są ciekawi, tak jak wy, albo część z was, byłoby to przydatne, bo moglibyśmy pewne rzeczy sobie po prostu porównać, no ale jak to się mówi, trzeba lubić to, co się ma, tak więc na razie zostawiam to tak, jak jest, a w przyszłości zobaczymy, jeśli, tak jak powiedziałem, znajdę czas, zobaczymy, jak to wyjdzie. I tutaj od razu Wam mówię, w momencie, kiedy w tym odcinku te pomiary były wykonywane nie do końca, powiedzmy, w tak zwanym zerze detektora, może się okazać jakimś dziwnym trafem, że wbrew pozorom po poprawnym zestrojeniu wcale te wyniki nie będą dużo lepsze, oby nie były gorsze. Pamiętajmy o tym, że zawsze odbiornik traci na czułości po przestrojeniu na górne pasmo. Zobaczymy, czy będzie tak w tym przypadku. Sam jestem ciekaw, tak jak powiedziałem, nigdy nie robiłem śnieżek. Jest to moje podejście. Przy okazji zobaczcie, jak się szarpie ten sygnał. Zrobię Wam delikatne na koniec zbliżenie. Dlatego też między innymi te wyniki na ekranie skaczą tak, a nie inaczej. Jest to niestety normalne ze względu na, na te syfy i na te zniekształcenia, które tam się po prostu pojawiają. Kończę. To wszystko w tym odcinku. Przepraszam niestety, jak usłyszeliście <laughs> dźwięk telefonu. Ciekaw jestem, czy ktoś z Was po tych kilku, ciężko powiedzieć, akordach, kilkunastu nutach rozpoznał, jaką piosenkę mam ustawioną jako dzwonek telefoniczny. To jest dla Was takie Taka zagadka. Jeśli ktoś rozpozna utwór, napiszcie do mnie w mailu. Jestem ciekaw, czy po takim krótkim wycinku utworu ktoś jest w stanie odgadnąć wykonawcę i tytuł, a przy okazji te kilka osób, które to odgadnie, będzie wiedziało, jaką kiedyś miałem zajawkę, na jaki rodzaj muzyki. Muzyka dosyć ciekawa. Sam byłem zaskoczony, że tego typu zespół w Polsce odniósł jakiś tam sukces. Mało tego, nie ukrywam, że chciałbym pojechać na ich koncert. Motyw powstania zespołu też jest bardzo ciekawy. Być może w następnym odcinku, jak ktoś odgadnie nazwę zespołu, to podam Wam i posłuchajcie sobie piosenek, bo są po prostu prześmiewcze. Z jednej strony prostackie, z drugiej strony właśnie prześmiewcze, ale przede wszystkim słuchając ich człowiek się troszkę odpręża i pojawia mu się tak zwany uśmiech na gębie. I tym, o dziwo, może niechcianym akcentem będę kończył ten film. Nigdy nie wchodziłem na sprawy, powiedzmy, muzyczne, na jakieś tam preferencje, może to jest złe słowo, ale ja staram się słuchać wielu rodzajów i gatunków muzyki. Tak samo staram się dzieciom puszczać różne rodzaje muzyki, od filmowej poprzez poważną, skończywszy na urlo-, u-, utworach metalowych. No i nie ukrywam, że też od czasu do czasu, jak się idzie na wesele, no to oczywiście disco polo również jest na tapecie. E, oczywiście wszyscy twierdzą, że nie słuchają disco polo, ale zadziwiająco słowa zna prawie każdy, tych przynajmniej najbardziej popularnych piosenek. Okej, nie miało być o muzyce, wybaczcie, ale tak jak wiecie, nie jestem w stanie skupić się na jednym tylko temacie. Myślę, że na tą chwilę jest to wszystko. Czuję pewien niedosyt, no ale cóż. Jest to, tak jak powiedziałem, pierwsze moje spotkanie. Zobaczymy, co wyjdzie po zestrojeniu, czy będzie lepiej, czy będzie gorzej, czy będzie tak samo, może inaczej. Zobaczymy, jestem ciekawy. Dokumentację serwisową mam, wobuloskop mam, generator mam, miernik zniekształceń mam. Zabieram się za robotę. Wreszcie teraz mogę wystartować. To wszystko. Trzymajcie się, cześć, do kolejnego odcinka.